Dzień dobry, hej, cześć w PRO-SPORT. Przez cały obóz podpytywaliśmy naszych wypoczywających podopiecznych, co tam u nich słychać. Sami sprawdźcie, jak się bawią. Który to twój obóz?
Siódmy albo szósty.
Wow, mamy tu prawdziwą weterankę.
Drugi.
Pojedziesz z nami za rok?
Chyba tak. Czwarty.
Tymek, a to jest twój pierwszy obóz. Chcesz jechać na kolejny?
Tak. Pierwszy.
No ja trzeci, ale na pewno nie ostatni.
Widzimy się w przyszłym roku?
Tak. Tak. Tak.
Który blok sportowy lubisz najbardziej?
Hulajnogi.
Dlaczego hulajnogi?
Bo jest fajnie i ja szybko jeżdżę.
Albo piłka nożna, albo koszykówka.
Nerfy.
Nerfy, piłkę nożną i bieganie.
No koszykówkę, unihokej, no i piłkę nożną.
Baseny, skakanie i nerfy.
Badminton. Ringo.
Łuki, no i te jakby kałaki.
Hulajnogi. Koszykówkę i kalaki.
Gofry czy lody?
Lody. Gofry.
Gofry, pyszne. A z czym najbardziej lubisz gofry?
Z bitą śmietaną i z owocami.
Lody.
Waniliowe czy czekoladowe?
Waniliowe.
Z polewą czy bez?
Bez.
Lody.
O, a odpowiedz nam, jaki smak loda? Pistacja, śmietanka?
Jabłko. Gofry.
Z bitą śmietaną czy polewą?
Trudno mi powiedzieć.
Jak koleżanki? Wszystko w porządku? Jak się dogadujesz z koleżankami?
Dobrze jest.
Dobrze, a poznałaś tutaj dużo koleżanek nowych?
Tak.
Z wszystkimi osobami, które się tutaj spotkałem, to utrzymuję kontakt do dzisiaj. Wszyscy są spoko, często wychodzimy na dwór i dalej ze sobą piszemy.
Co najbardziej lubisz robić na plaży?
Budować zamki z piasku, kąpać się w morzu.
Kopać dziury na plaży i grać w piłkę.
A kadra jest fajna?
Tak.
Najlepsza?
Tak.
Kadra to... O, szkoda gadać, najlepsza na świecie.
Ci się podoba na obozie z ProSportu?
Bardzo fajnie, polecam.
Fajnie. Super jest.
Co mogę powiedzieć? Ogólnie jest fest zabawa normalnie, cały czas jakaś aktywność.
Mówisz, że nie ma czasu na nudę?
Nie.
No, bardzo fajnie.
No, fajna zabawa jest, dużo atrakcji, bloków sportowych, no i ogólnie super jest.
Wszystko tu jest fajne. Się w ogóle nie nudzimy i cały czas mamy jakieś rzeczy.
Świetnie, to już mój piąty obóz. Wszystko, towarzystwo, kadra, bloki sportowe najlepsze. Są też inne obozy, ale nie dorównują ProSportowi.
Słów nie da się ułożyć, żeby jak powiedzieć, jak fajnie jest na tym obozie po prostu. Wszystkich was zapraszam. Z serca.
Do zobaczenia!